Do konkursowej rywalizacji przystąpiło łącznie 18 młodych fryzjerek. Konkurs organizowany przez Centrum Edukacji Zawodowej w Sieradzu to jednak coś więcej niż rywalizacja.
Nie, chodzi o to, żeby pokazały swoje talenty, swoje możliwości. Z roku na rok rozwijają się, my to widzimy i jesteśmy z tego bardzo dumne.
Ocenianie swoich uczennic nie jest łatwe. Pani Magda i pani Monika od razu zauważyłyby, która zrobiła coś poniżej swoich możliwości. Czy to będzie wpływało na ocenę?
Nie, absolutnie nie. Musimy być totalnie profesjonalne i musimy obiektywnie ocenić sytuację, także to są czyste karty, wchodzą i po prostu patrzymy, co dzisiaj się wydarzy na głowach i nie tylko.
W pierwszej kategorii wystartowały uczennice klas pierwszych i drugich. 11 młodych fryzjerek miało godzinę na stworzenie fryzury wieczorowej. Czy wszystko miałyście wcześniej przemyślane?
Tak.
Czy jak wyglądało przygotowanie tej fryzury, opracowanie pomysłu?
No, próbowałyśmy różne fryzury, no i nie wychodziły. Ta wyszła nam najlepiej i zdecydowałyśmy tą, że uczeszamy.
Od czego zależy, czy fryzura będzie pasowała do kobiety?
Od kształtu twarzy, od sylwetki.
Czy jest tak, jak miało być?
Jest tak, jak miało być. Tylko trochę więcej stresu <laughs> niż planowane.
Jak przygotowywałaś projekt tej fryzury?
Nie wiem, no wyszło tak. Nie wiem, jak to powiedzieć. No, z szefową, jak się dowiedziałyśmy, jaki jest temat fryzury, no to popatrzyłyśmy, co by mogło pasować. Później dobierałyśmy. W tworzeniu fryzury jeszcze kombinowałyśmy, zmieniałyśmy. No i tak wyszło.
Fryzura wieczorowa to jest taka fryzura, która nie tylko musi ładnie wyglądać, ale też musi wytrzymać, nie wiem, na przykład tańce. Jak to zrobić, żeby się nie rozsypało po pierwszym?
Dużo lakieru, <laughs> wsuwek, kokówek, no i różne utrwalacze.
A czy modelkę powinno boleć w trakcie czesania, czy nie?
Raczej tak, wtedy wiadomo, że się trzyma.
Modelki dzielnie znosiły czasem bolesne zabiegi. Czego się nie robi, by być piękną. Oczywiście jury oceniało całość, choć najważniejsza była fryzura.
Zgadza się, tak. Ten 90% można powiedzieć to jest oczywiście fryzura, niemniej jednak nie ukrywam, że i modelka, i w jaki sposób się zaprezentuje jej ubiór też ma wpływ na to.
Tegoroczny konkurs dał młodym fryzjerkom szansę na wykazanie się. Dlatego pojawiła się druga kategoria – fryzura epokowa.
Także muszą przygotować fryzury i stylizacje z różnych epok. Jest to dla nich duże wyzwanie, ale myślę, że doskonale sobie z tym poradzą.
Uczennice klas trzecich i czwartych również miały godzinę na czesanie. Jednak fryzura epokowa wymaga znacznie większej wiedzy i przygotowań. I to nie tylko od fryzjerek, ale i od modelek. Jaka to jest epoka, bo chyba nie rozpoznajemy.
Znaczy no epoka to może tak, bardziej bym to nazwała, że to gotyk, gotyk, gotyk. I to tak chcemy zrobić fryzurę taką bardziej barokową.
To jest trudna fryzura?
No, powiedziałabym, że tak. W sumie też będziemy dużo karbować, więc to nam trochę zajmie czasu. No i to jakoś upiąć fajnie, żeby był show na głowie.
Ty się spodziewasz tortur rzeczywiście.
Nie. Lubię być czesana, lubię, jak ktoś robi coś mi z włosami i mam nadzieję, że <laughs> będzie dobrze.
Grecja, starożytna Grecja.
Na czym polega robienie fryzury z tamtego okresu?
Polega to tak, przede wszystkim loki, bazowano tam na lokach, upięcia lekkie, delikatne, kobiece, no i dużo swobody w upinaniu. Jakieś wyższe koki, fale, to przede wszystkim.
Czy takie fryzury pasują każdej współczesnej dziewczynie?
W chwili obecnej na ten rok takie fryzury są bardzo modne. Dużo, nie wiem, kobiet na śluby, osiemnastki czesze sobie właśnie takie fryzury stylizowane na okres Grecji starożytnej.
Czy to jest trudne dla ciebie jako fryzjerki?
Ciężko stwierdzić, <laughs> nie wiem. Trochę, na pewno jest we wszystkim trochę trudności, ale już trenowałyśmy z moją modelką kilka razy, więc myślę, że się uda.
Obawiasz się trochę tego, co ci będzie koleżanka robiła?
No nie, myślę, że będzie <laughs> dobrze, bo już tyle ćwiczyłyśmy i wszystko, że myślę, że pójdzie wszystko po naszej myśli.
Dziewczyny pokazały, co potrafią. Modelki były nie tylko uczesane, ale też ubrane odpowiednio do epoki. Wśród uczennic klas pierwszych i drugich, czyli w kategorii fryzura wieczorowa, trzecie miejsce zdobyła Maria Orłowska, drugie Angelika Młynarczyk. Najwyżej jury oceniło fryzurę wykonaną przez Kingę Bobrowską. W kategorii fryzura epokowa jury miało bardzo trudne zadanie. Poziom był nie tylko wysoki, ale i bardzo wyrównany. Dlatego wyróżniona została praca Anny Andrzejak. Trzecie miejsce zajęła Dagmara Sławińska, a drugie Kamila Karczum. Pierwsze wyczesała sobie Magdalena Pełka.